Będzie na YouTubie?
Będzie, ale ciebie nie będzie widać.
No dobra. Będzie przygoda.
No.
Pozdrawiam serdecznie.
No, tu nowy nabywca naszej T4.
Zakup dokonany 23:30.
No, was właśnie pozdrawia, nie wiem, czy słychać. Mamy prawie 12 w nocy. Właśnie został nowym właścicielem naszej T4. Mam nadzieję, że zadowolonym, że sobie wszystko porobi. A wy czekajcie na nowe filmy, które oczywiście będą. Już nie z T4, ale z naszym nowym nabytkiem. Ale być może nie jest to ostatni film T4. Może kiedyś jeszcze pojadę do tego pana, nie wiem, za rok i nagram. Dobra widzowie, T4 sprzedane. Na razicho.